Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj z cyklu BKMCHWDP. Niszczyciele Adkora, banda kosmicznych marines z chaosu z Czarnego Legionu, dowodzona, dowodzona przez mistrza opętania Bruka Adkora, który jest znany jako demoniczna burza krzyczącej próżni. Jego niszczyciele kładą nacisk na nacieranie ogromnymi skoncentrowanymi siłami i strategiczną wszechstronność. prowadzoną przez mistrza opętania i prowadzona przez mistrza Opętania i jego większych opętanych banda operowała wokół solidnego rdzenia heretyckich Astartes, dzięki pełzaczom jadu i obliteratorom zapewniającym siłom niszczycieli wsparcia w postaci ciężkiego ognia, siły adkora mogą odpowiadać na zmiany na polu bitwy szybko i stanowiąc dobre, strategiczne wyzwanie dla przeciwnika. Jako członkowie czarnego Legionu Abadona, Astartes Adkora noszą czarno, e, czarno złote pancerze bitewne. Ich symbolem jest oko Horusa, podobnie jak i innych członków Legionu. No i tyle informacji, jeśli chodzi o niszczyciela Adkora. Dzięki wam bardzo. Wejdź na patona i